Hej ludzie, Paziu tutaj. Jak podaje strona studia deweloperskiego Ubisoft San Francisco, w Ubisoftie na całym świecie pracuje ponad dwadzieścia jeden tysięcy ludzi. I ci ludzie są ulokowani w ponad czterdziestu pięciu studiach. To jest chora liczba. Na przykład takie Nintendo, które ma całą swoją platformę i które wydaje więcej gier, ma tych pracowników około siedem tysięcy. Nawet E A czy Activision mają mniej tych pracowników, bo mają około, teraz po zwolnieniach to nie wiem, jakieś trzynaście tysięcy albo jedenaście. To, te, to nie jest taka liczba jak w Ubisoftie, a jak zobaczycie, te studia wydają trochę więcej gier niż Ubisoft i są trochę w innej kondycji finansowej niż Ubisoft. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że chcę pokazać skalę zepsucia kierownictwa w Ubisoftie. Że to są ludzie, którzy starają się wmówić graczom, że nie potrzebują posiadać gier, bo przecież save są w chmurze. To są ludzie, którzy mówią, że nie robią gier o danym nacechowaniu politycznym, jak robią. I robią to w sposób taki mało subtelny. To jest na przykład symbol, który ma nawiązywać do Black, Black Lives Matter w grach mobilnych. No i wiadomo o innych sytuacjach. Mówię też o tym dlatego, że ci kierownictwo bawi się miejscami pracy tych wielu tysięcy ludzi poprzez wojnę korporacyjną. Wiecie, kto przejmie korporację, kto będzie mógł ją e, uprywatyzować, aby pozwalniać tych ludzi. W ogóle, kto doprowadził do tego, że Ubisoft rozrósł się do takich przepotężnych rozmiarów, które nie są usprawiedliwione ani jakością gier, ani ilością wydawanych tytułów. tytułów. Za to nikt nie odpowiada. Ale to, co mnie tak przymusiło do nagrania tego filmiku, to jest wypowiedź na mediach społecznościowych Steve'a Chessarda, czyli szefa, dyrektora do spraw monetaryzacji w grach Ubisoft. Tak, to jest ten facet, który ostatecznie podpisuje decyzję pod tym, żeby singleplayerowy As-, Assassin's Creed miał mikrotransakcje. Aby Assassin's Creed od czasów R P G-owych był tak zaprojektowany, żeby levelowanie postaci było na tyle frustrujące, żeby niektórzy ludzie kupili podbi-, e, przyspieszenie, e, zdobywania expa. To jest ten facet. I ten facet w mediach społecznościowych Powiedział, że on się wstydzi, że jest graczem, bo gracze atakują Ubisoft, bo gracze i ludzie z branży, którzy potrafią pisać niepochlebnie o Ubisofcie, nie wspierają Ubisoftu i są, nie są przyzwoitymi ludźmi. Jak ja to przeczytałem, to mogę sobie zrobić plakietkę, że jestem nieprzyzwoitym człowiekiem. Mogę, kurde, jakby to ładnie powiedzieć, mogę się nazwać najgorszym człowiekiem, bo nie wspieram Ubisoftu. I ci gracze, którzy nie zamykają mordy i nie kupują każdego nowego wyzi-, wlewu, wyżygu Ubisoftu, mogą powiedzieć, że nie są przyzwoitymi ludźmi. Ja bym powiedział, że raczej to panie Steve, czy jak pan ma na imię, to raczej pan jest nieprzyzwoitym człowiekiem. Bo to pan razem ze swoimi innymi dyrektorami doprowadzi do tej sytuacji, do tego miejsca, w którym jest teraz Ubisoft. I pan się do tego nie poczuwa, bo to jest trudno powiedzieć, stanąć przed lustrem i powiedzieć, tak, ja skopałem firmę. Nie, bo pan w pewnym momencie odleci sobie do jakiejś firmy robiącej gry na telefon i powie, no ja jestem dyrektorem monetaryzacji, no ja zrobiłem swoje, to reszta dyrektorów skopała sprawę. I tak każdy dyrektor tak powie. Ten od streamingu nie powie, że no, no trochę może za mocne moje były wypowiedzi, a, albo moja strategia była zbyt agresywna. Nie. Ten pan powie, że to inni dyrektorzy popełnili błąd. Słuchajcie, nienawidzę takich ludzi. Nienawidzę takich ludzi, którzy robią z korporacji niepełnosprawne dziecko. Nie lubię takich ludzi, którzy chcą sprawić, że ta korporacja jest mniejsza niż jest. Że odpowiedzialność za całą branżę spoczywa na barkach całej branży. Że tak jak pan Steve mówi potem w swojej poście, że wszyscy jesteśmy na tej samej łódce. Nie jesteśmy na tej samej łódce, panie Steve. Polak, który zrobi Manor Lorda, on nie jest na tej samej łódce co pan. Mniejsze studia, nie wiem, Falcom czy From Software nie są na tej samej łódce co pan. Pan jest na osobnej łódce, bardzo dużej łódce, łódce, która kołysze tym całym morzem, który możemy nazwać gamingiem, ale nie jest to jedna łódka, tylko każdy jest na swojej łódce. Tylko że jak te duże łódki, czy to jest Sony, czy to jest Microsoft, czy to jest Ubisoft, zakołyszą się i rozbiją. Jak, nie wiem, Concord, jak Halo ostatnie, jak, nie wiem, jak Asasyny, czy jak Star Wars yy, Outlast, tak tym się rozbiją te duże łódki, to po prostu ta fala uderzeniowa od tego uderzenia, te, to wszystkie te fale po prostu się roznoszą i inne łódki zaczynają się kołysać i niektóre łódki mogą zacząć tonąć. Bo jeżeli duże studio wyda dużą grę za grube pieniądze i ta gra nie dowozi, to ona spala ludzi. To ci ludzie nie kupują gry na premierę. Nie wiem, czy pan dyrektor to wie, ale mniej niż pięćdziesiąt procent, jakieś trzydzieści parę procent ludzi na P C kupuje gry w dniu premiery. Wie pan, dlaczego tak jest? Bo to jest, jak cytuję wypowiedź innego pana dyrektora Ubisoftu sprzed lat, na P C nikt nie kupuje gier, wszyscy piracą. To jest takie podejście pana dyrektora, bo po co dopracowywać grę na premierę na P C, bo to przecież trzeba olać, to ludzie po prostu nie kupują gier na premierę na P C, bo po co mają kupować, jak ta gra jest niedorobiona? Jak ta gra potem wyjdzie taniej, będzie bardziej dopracowana, a może Ubisoft czy inna firma dorzuci w, gra, w gratisie paręnaście D L C. To wy, to wasze wypowiedzi, wasze czyny doprowadzają do tego, że więcej ludzi nie gra. Ale tu potem łatwo jest narzekać, że jest ciężka sytuacja, prawda? Panie szefie Xboxa, który mówi, że no my widzieliśmy, że jest kryzys od ośmiu lat, ale wuja z tym zrobiliśmy. I to są, jest masa takich dyrektorów, którzy wynajdą każde usprawiedliwienie swojego gówna. Ale ci sami dyrektorowie potem mówią, no my jesteśmy wszyscy na tej samej łódce, chodźmy, płyńmy i będzie świat wesołego pozytywizmu. Wróćmy do tego, co było generację wcześniej, gdzie ludzie kupowali wszystko, gdzie ludzie nie byli przeładowani tym naszym syfem. Rozumiecie? Dlatego nienawidzę takich dyrektorów. Ja każdej, każdemu pracownikowi, czy to grafikowi, testerowi, programiście gameplayu, mogę podać rękę w Ubisoftie, bo wiem, że to są naprawdę bardzo kreatywni ludzie. Że to są ludzie, którzy mają niesamowite pomysły. Jeżeli myślicie, że przy, nie wiem, Skull and Bonesach, czy przy Watch Dogsach, czy przy Assassinie nie pracują ludzie, którzy wiedzą, jak poprawić tą serię, wiedzą. Wiedzą. Tak samo jak przy Ghost Reconie. Tam też pracują ludzie, którzy wiedzą, co zrobić, żeby ta gra zyskała fanów, ale nie jest im to umożliwiane. Nie mogą tego zrobić. Dlaczego tego nie mogą zrobić? Bo tacy dyrektorowie jak właśnie pan Chessard mówią nie, bo to będzie za drogie, bo yy, nie, bo po prostu tego nie ogarniemy, bo to pochłonie zbyt dużo ludzi. Mówi to, os-, mówi to dyrektor firmy, która przez dziesięć lat Bóg wie ile milionów wsadziła w produkcję Skull and Bones. Gry, która się nie zwróciła i trzeba było kłamać udziałowcom, że to jest gra cztery A.
Teraz teoretycznie wiemy, dlaczego prezes Ubisoftu musiał tak kłamać, bo oni wydali tyle pieniędzy, że normalne studio by zrobiło grę cztery A. Oni tego nie potrafili. Oni potrafili zrobić tylko skopany klon Black Flaga. I mówię skopany, bo jest gorszy od Black Flaga. I słuchajcie, i to pokazuje odklejenie. Odklejenie tych ludzi, którzy zarządzają. I słuchajcie, zawsze jak jestem, ja mówię wkurzony, że jestem wkurzony na Sony, jestem wkurzony na Ubisoft, to nie mówię o zwykłych pracownikach, ja mówię właśnie o tym kierownictwie. O tym kierownictwie, które nie ma pojęcia, co robi. O tym kierownictwie, które potrafi tylko zniszczyć imię zielonych słupków. I to mnie najbardziej boli w tej całej sytuacji, że pan Chessard sobie potem napisał w C V C, że ja robiłem dobrze mikrotransakcje w Ubisoftie, zatrudnijcie mnie gdzie indziej. A ludzie, którzy starali się, którzy przychodzili codziennie, robi, starając się robić swoją robotę najlepiej, to zostaną zwolnieni, kopnieni i wkopani w dupę. I tych ludzi jest ponad dwadzieścia jeden tysięcy na całym świecie. A co wy sądzicie o tym? Czy tak jak ja myślicie, że szefostwo Ubisoftu po prostu odleciało umysłem na jakieś kosmiczne rejony i po prostu już nie rozumieją, po co są i dla kogo są? Czy też uważacie, że obrażanie graczy to nie jest dobra rzecz, aby studia to, aby studia to robiły, jak chcą się rozwijać albo chcą sprzedawać swoje produkty? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że macie dobry dzień. Trzymajcie się. Pa, pa.